Ależ niesamowicie obronił.
Pokazał nam się tu z jak najlepszej strony. Strzelec zrozpaczony, to może wiele zmienić.
Trudne rozwiązanie, ale gol! Skutecznie.
Popisał się sporym wyczuciem na dwa tempa i fantastyczny strzał.
Skutecznie z 11 metrów.
Nie myli się w takich sytuacjach.
Piłka w siatce. Następny będzie strzelał Cristiano Ronaldo. I jest bramka. Bramkarz nie dał rady zatrzymać tego strzału.
Przy strzale z 11 metra to strzelający ma zawsze przewagę.
Wyraźnie brakuje mu pewności siebie. No, nie udało się wrzucić bramkarzowi piłki za kołnierz.
Tak, napastnik próbował go tam wyczekać, ale nic z tego nie wyszło.
Ale znakomity gol! Chyba zżera go trema. Niesamowite! Niecelnie!
Ładnie chciał to zrobić, ale trochę zabrakło do szczęścia.
Ten karny może zdecydować o zwycięstwie.
Popatrzmy, nie widać po nim zdenerwowania.
Trafienie i to koniec.